Cześć. W jednym z pierwszych odcinków mówiłem Wam, jak zdejmowałem podłogę, że podłogę chcę odzyskać i zrobić, wykorzystać ją na jakieś elementy, które będę używał w domu. No i właśnie przyszedł na to czas, żeby Wam pokazać część podłogi, która leżała tu sobie na ziemi, starej podłogi, którą teraz wykorzystałem, żeby zrobić wezgłowie do łóżka. Powiem Wam szybciutko, jak to zrobiłem, a potem chyba nakręcę drugi film, bo nie wyrobimy się w krótkim czasie, jak zabezpieczać, malować, szpachlować i tak dalej tą powierzchnię. To w sumie bardzo prosta rzecz. Deski musiałem tylko kanty przyciąć, wyrównać. Tu miałem po prostu zwykłą taką maszynę, heblarkę, prostą. Nie wiem, ona kosztuje pewnie kilkaset złotych. Ja ją mam chyba ze 20 lat, więc już nie kosztuje mnie nic. I heblarkę.
To jest piła. To jest piła.
A co ja powiedziałem?
Heblarka.
No to jest heblarka. A nie, przepraszam. Krajzega. <laughs> To jest heblarka. <laughs> Ja to mam rację, przepraszam, ale już tak się rozpędziłem. Tu mamy heblarkę. Bardzo fajną heblareczkę, którą też używałem, żeby wszystkie deski jakby zwymiarować do jednej szerokości. Jeżeli nie macie heblarki, bo to jest dosyć drogie urządzenie, ja sobie radziłem bez niej w ten sposób, że używałem struga elektrycznego. On kosztuje, podejrzewam, że 300-400 zł może, więc do przeżycia. Dosyć wąskie ma te ostrze, więc trzeba taką deseczkę umiejętnie strugać. Chyba że zależy nam bardziej na takim rustykalnym wykończeniu, w związku z tym nawet jak na coś nie wyjdzie, to fajnie wygląda i nie ma co się tym przejmować. Dobra, pokażę Wam taki przykład właśnie dwóch deseczek, który sobie dla Was przygotowałem. To są deseczki właśnie dokładnie te same, z tym, że tak jak mówiłem, na krajzedze przyciąłem, zrobiłem sobie gardę, przyciąłem sobie ładnie jeden kant, drugi kant, potem <clears throat> ustawiłem na szerokość tak, żeby mi w środku zrobiło wpust. Przejechałem w ten sposób na pile, zrobiłem wpusty. Kolejny ustawiłem sobie na 3 mm. Z takiej deseczki też, takiej samej idealnie, tej samej, porobiłem pióra. Tutaj akurat widzicie, mieści się nawet, bo chyba nawet od tego jest ustawione. Widzicie? Tutaj jechała deska, tutaj się cięło pióro. I jak już uzyskałem takie deseczki, klej Wikol, Pióro we wpust, klej, kleimy i mamy panel. Prosta rzecz, nie trzeba być stolarzem, spokojnie sobie dacie radę. Tutaj macie nawet jeszcze takie właśnie pióra, które mi zostały, które są między deskami. <clears throat> Nie trzeba wielkiej wiedzy stolarskiej, spokojnie można sobie z tym poradzić, szczególnie jeżeli nie zależy Wam na tym, żeby to było super idealnie zrobione, że to musi, jak robicie w takim stylu wiejskim, a ten dom tak jest właśnie robiony. Nawet lubię, jak są jakieś takie nieścisłości, niedogodności, jakieś tam rzeczy, które tutaj gdzieś może w nowym meblu by akurat nie wyglądały dobrze. <clears throat> Jak już to wszystko złożyłem, skręciłem, no to potem trzeba to wszystko jakoś przeszlifować i do tego warto używać takiego szlifierki gąsienicowej, taśmowej. Ona jest dosyć agresywna na papier 40, spokojnie można wtedy tą płaszczyznę, pamiętając, że staramy się jeździć w tą stronę, nie w tą stronę, żeby nie rysować. Można tą płaszczyznę sobie dopracować tak, żeby była gładka, równa i przyjemna. Więc to jest kolejne narzędzie, które trzeba było użyć. No i na koniec też warto używać szlifierkę oscylacyjną, nawet jest chyba włączona. Papier, jeżeli używam na lakier, powinien mieć mniej więcej granulację około 220. Malujemy najpierw podkładem, czyli no wyleciało mi słowo z głowy. Jak to się nazywa ten podkład? Pewnie wiecie. Gdzieś tutaj miałem puszkę. Pokost. O właśnie, pokost. Pokost jest bardzo ważny. Dajemy jako podkład pokost. Możemy dać środek, ja używałem gdzieś tutaj, mam nawet sadolinu, to też jest praktycznie pokost. Drewnochron się nazywa, który zabezpiecza drewno. Nie używajcie, pokost jest z oleju lnianego, ale nie używajcie oleju lnianego, bo wam nigdy nie wyschnie na tym. Będzie wam sechł tygodniami. Pokost, dzięki temu, że jest odpowiednio obrabiany termicznie, to jest olej lniany, który schnie w parę godzin. I dzięki temu na drugi dzień możecie już kłaść lakier, lakierobejce, cokolwiek innego. Ale ważne, żeby położyć ten pokost jako pierwszą warstwę podkładową. Potem kładziemy, no wcześniej jeszcze wszystko szpachlujemy. Właściwie o tym szpachlowaniu to chyba zrobię już kolejny film, bo to jest też jakby parę kwestii, które warto poruszyć. Potem lakierobejca, co najmniej dwa razy po tym pokoście, a na koniec wosk, który uważam, że też jest bardzo przydatny do uzyskania fajnej powierzchni, fajnego efektu. Dlaczego robić wosk woskiem i jak, to też Wam powiem innym razem. Cześć!